Witajcie, moi drodzy, w kolejnym porannym odcinku na naszym kanale. Ja dzisiaj w polarze, żeby wam było cieplej, bo temperatury dziś i w kolejnych dwóch, trzech nocach będą naprawdę bardzo niskie. To będą najniższe temperatury tej zimy. To już z pewnością jest no, wiadome. I teraz tak, no powiem wam szczerze, za moimi plecami na samym początku Kielce, bezchmurne niebo. Widać już, że ta strefa bezchmurnego nieba dotarła praktycznie do Polski południowej. Szczyrk również z bezchmurnym niebem. Widzimy tutaj bardzo dużo słońca, Hel podobnie. A to wszystko oznaczać może jedno, oznaczać może bardzo niskie temperatury. Z tej strony Paweł Błaszkowski, zapraszam Was serdecznie na nowy odcinek, w którym znów będziemy właśnie o tych temperaturach rozmawiać, bo w sumie jest to naprawdę bardzo istotny temat. I ja wiem, że to może się ulać, ale tutaj dziś przedstawię już ostrzeżenia na wszystkie trzy noce i ten temat zostawimy już prognozom wieczornym po prostu. Natomiast trzeba ten temat ruszyć. Na samym początku muszę tutaj przyznać szczerze, że sam też jestem trochę zaskoczony. Mam tutaj nasz artykuł, nasz komentarz. Mrozy do minus 30? Ile? Nie, no tyle to nie. I faktycznie wydawało się, że tych temperatur będzie trochę mniej. Znaczy te temperatury będą wyższe, to znaczy na pierwotne prognozy wskazywały, że praktycznie w całym kraju będzie minus 28, minus 30. I faktycznie tyle nie będzie, ale będą miejsca, że te temperatury mogą dosyć mocno spaść i dziś sobie też jeszcze o tych miejscach porozmawiamy. Zaczynamy oczywiście od zdjęć satelitarnych. Zobaczmy, jak aktualnie sytuacja wygląda. No i aktualnie tutaj wszystko wskazuje na to, że tutaj no już nic nas nie uchroni przed tymi niskimi temperaturami. Zobaczmy sobie to w ten sposób. Mamy Polskę z praktycznie bezchmurnym niebem. Bezchmurne niebo w Polsce północnej, centralnej, wschodniej. Jedynie na krańcach południowych i południowo-wschodnich województwo przede wszystkim małopolskie, śląskie, opolskie, dolnośląskie, lubuskie z zachmurzeniem. To zachmurzenie będzie chroniło Was na tych regionach przed niskimi temperaturami. Również województwo zachodniopomorskie, krańce zachodnie z bezchmurnym, przepraszam, z zachmurzeniem. Natomiast im dalej na północny wschód, tym mamy bardziej bezchmurne niebo. Widzimy tutaj oczywiście zaśnieżone tereny, ale generalnie tutaj jest bezchmurne niebo. Gdy oddalimy sobie to wszystko tak troszeczkę bardziej w ten sposób i jeszcze przesuniemy sobie, o tak, to tutaj dwie rzeczy, na dwie rzeczy jeszcze zwrócę uwagę. Pierwsza rzecz taka, że mamy układ niskiego ciśnienia, który zmierza w kierunku Niżnego Nowogrodu i właśnie sobie ten układ zobaczymy. Mamy go gdzieś mniej więcej tutaj.
Tutaj mamy układ niskiego ciśnienia i ten układ niskiego ciśnienia wędrować będzie w kierunku Niżnego Nowogrodu, następnie będzie kierował się delikatnie w kierunku Łomży, co ja mówię, <laughs> w kierunku chociażby Moskwy. No i tutaj na tym obszarze będzie najchłodniej, ponieważ to najzimniejsze powietrze wędruje cały czas z północy, ale co jest bardzo istotne, ono zostanie niejako odciągnięte. To już widać tutaj, że ono jest odciągane przez ten niż bardziej w kierunku południowo-wschodnim. I to jest dla nas idealna sytuacja, bo to zimne powietrze dotrze do nas, ale nie dotrze w pełni. Te najzimniejsze masy powietrza jednak skupią się u naszych wschodnich sąsiadów. Oczywiście my się temu dokładniej zaraz przyjrzymy. A zacznijmy od Europy i od sytuacji barycznej. Właśnie dzisiaj będziemy operowali na aplikacji Windy. No i mamy układ wysokiego ciśnienia Daniel. To ten układ wysokiego ciśnienia będzie nam przynosił i przynosi nam to <coughs> bardzo zimne powietrze na wschód od naszych granic. Natomiast mamy ten niż, który Wam wcześniej zaznaczałem, i ten niż będzie bardzo istotny właśnie w kolejnych dniach, ponieważ on będzie powodował cały czas ściąganie tych arktycznych mas powietrza, ale z drugiej strony również odciąganie ich w kierunku wschodnim. Będzie jednak taki moment, będzie to się działo przede wszystkim w nocy z niedzieli na poniedziałek i w poniedziałek, gdzie ten niż z nad Niżnego Nowogrodu powędruje w kierunku Moskwy i jeszcze dalej w kierunku tutaj zachodnim, czyli troszeczkę zbliży się do naszych granic. To będzie powodowało, że to najzimniejsze powietrze zacznie wędrować bardziej tutaj do nas, bardziej do Polski, również północno-wschodniej i wschodniej, ale mniej więcej będzie to wyglądało tak, że to najbardziej zimne powietrze przewędruje na samym początku, już zaznaczamy, na samym początku w kierunku południowo-zachodnim, między innymi w kierunku Polski. Z drugiej jednak strony zostanie ono odchylone i skierowane też bardziej wokół tego niżu. To jest też dobra informacja, bo zobaczcie, w przypadku Polski faktycznie można powiedzieć, że będzie zimno na północnym wschodzie, ale zobaczcie, jak sytuacja tutaj będzie wyglądała na Białorusi. Praktycznie w całej Białorusi minus 26, minus 28. Również tutaj Litwa minus 26, minus 28. Mamy Ukrainę minus 26, minus 28. U nas tak naprawdę Polska północno-wschodnia tak niejako rykoszetem dostanie właśnie te bardzo niskie temperatury. Ok, No to wiemy, jak to będzie wyglądało. Później ten niż będzie powolutku oddalał się, wypełniając od naszych granic, ale to będzie trwało bardzo powoli. Natomiast on będzie, zobaczcie, cały czas coraz bardziej w kierunku północnym zaciągał te arktyczne masy powietrza, dzięki czemu też u nas jeszcze ten wschód, północny wschód z tymi niskimi temperaturami, ale już na zachodzie i południowym zachodzie te temperatury będą tutaj nam wzrastały. Na koniec zobaczcie, że tutaj mamy mniej więcej w ten sposób aż odciągnięcie tej bardzo zimnej masy powietrza. Przyjrzyjmy się temu jeszcze raz, więc na początku spływ do nas, następnie bardziej w kierunku wschodnim, tam jeszcze obniżanie tych temperatur, natomiast u nas, no tutaj do wtorku, do środy te bardzo niskie temperatury będą występowały. Najzimniejszą nocą będzie noc z niedzieli na poniedziałek. Wtedy to temperatury mogą spaść naprawdę mocno, ale zacznijmy od sytuacji barycznej. Tutaj przede wszystkim w Polsce północno-wschodniej cały czas najwyższe ciśnienie. Tam będziemy mieli 1026, 1028 hektopaskali. Co bardzo istotne, bezchmurne niebo, ale jeszcze jest coś. Porywy wiatru, te szczególnie silne w województwach zachodnich i nad Morzem Bałtyckim. Tutaj może powiać mocniej, może powiać do jakichś 30-40 km na godzinę. Na północnym wschodzie od 10 do 20 km na godzinę, no ale słuchajcie, to wystarczy do tego, żeby te temperatury nam zdecydowanie mocniej spadły. No i mamy tak, Polska północno-wschodnia i wschodnia z bardzo niskimi temperaturami. Tutaj w nocy z niedzieli na poniedziałek te temperatury mogą spadać do minus 26, minus 28 stopni Celsjusza, szczególnie w Polsce północno-wschodniej. Polska centralna minus 22, minus 24. To jest wyliczenie modelu ECMWF. Model GFS widzi troszkę niższe temperatury, minus 22, minus 24, chociaż tutaj raczej będziemy sugerować się modelem ECMWF, który też ostatnio może delikatnie tylko zawyża, ale jakieś 1 bądź 2 stopnie Celsjusza. Następnie mamy noc z poniedziałku na wtorek, również z niskimi temperaturami na północnym wschodzie, na wschodzie i w centrum minus 24, minus 25, minus 26, na południu i południowym zachodzie, tam gdzie będzie większe zachmurzenie, te temperatury będą wyższe. No i mamy już noc z wtorku na środę. Tutaj już ten mróz będzie zdecydowanie mniejszy. Moi drodzy, codziennie wieczorem prognoza pogody na noc i dzień kolejną. Dzięki temu będziecie na bieżąco informowani. Ja tutaj jeszcze przedstawię Wam tylko ostrzeżenia, które przygotowałem i które też będą publikowane w kolejne dni. Przejdźmy zatem do tych ostrzeżeń właśnie.
Wiecie, tu jest teraz właśnie w międzyczasie dajcie znać, czy ten obraz faktycznie 4K jest ok, czy wszystko dobrze widać, czy jest lepiej niż było. Ja tak troszkę nieskładnie robię jeszcze te prognozy, bo tutaj pozmieniały się systemy, pozmieniały się skróty, więc to wszystko muszę sobie wkuć z powrotem. Zaczynamy. Przede wszystkim najbliższa noc. Noc z 31 stycznia na 1 lutego. I tutaj tak, na północnym wschodzie, na obszarze Polski północno-wschodniej, województwo podlaskie, województwo warmińsko-mazurskie, okolice Gdańska, Tczewa, Elbląga, północny wschód województwa mazowieckiego, północ województwa lubelskiego, tam mocna szansa na spadki temperatur poniżej minus 15, minus 20 stopni Celsjusza. Województwa północno-zachodnie, północne też centralne i południowe, tutaj spadki temperatur poniżej minus 10 stopni Celsjusza. Północny wschód z najniższymi temperaturami, tak jak wspominałem. Kolejna noc to jest noc z niedzieli na poniedziałek, z 1 lutego na 2 lutego i tutaj te temperatury będą najniższe. Tu będziemy mieli sytuację najbardziej niebezpieczną. IMGW wydaje też drugi stopień ostrzeżenia, pewnie będzie alert RCB. Województwo warmińsko-mazurskie, województwo podlaskie, północny wschód województwa mazowieckiego, północ województwa lubelskiego. Tam jest realna szansa do tego, żeby temperatury na wysokości 2 metrów spadły poniżej minus 25 stopni Celsjusza. Kto wie, czy Sejny Suwałki nie złapią minus 30 stopni Celsjusza. Z racji z racji silnego przepływu powietrza, który będzie oczywiście odczuwalny jako wiatr. Co prawda niezbyt silny w miesiącach letnich, to przy minus 25, minus 26 stopni Celsjusza odczuwalna będzie minus 33, minus 34. Bardzo szybkie, bardzo też mocne wychłodzenie organizmu, więc bardzo istotna uwaga o to, żeby jak gdzieś będziecie zobaczyć, po prostu zwracać uwagę na to, czy ktoś z osób nie potrzebuje jakiejś pomocy. To też się tyczy osób w kryzysie bezdomności. To też się tyczy oczywiście zwierząt. To można powiedzieć, kiedyś to były mrozy, teraz to nie ma, ale to jest już... Odzwyczailiśmy się po prostu od tych bardzo niskich temperatur, a tutaj będzie prawie minus 30, więc zwróćmy na to uwagę. Kolor fioletowy to obszar, gdzie temperatury mogą spadać poniżej minus 15 do minus 25 stopni Celsjusza. Kolor niebieski to od minus 15 do minus 10 stopni Celsjusza, więc widzimy, że tutaj centrum, północny wschód z bardzo niskimi temperaturami, więc tutaj też uważajmy. I jeszcze mamy ostrzeżenie na kolejną noc, czyli noc z poniedziałku na wtorek od 2 Lutego do 3 lutego. No i tutaj znów Polska północno-wschodnia, kolor fioletowy, temperatury mogą spadać do minus 25 stopni Celsjusza, ale zaznaczyłem też przerywanym czerwonym kolorem, bo nie jest wykluczone, że będą miejsca, że te temperatury znów spadną poniżej minus 25 stopni Celsjusza. Tu musimy jeszcze oczywiście poczekać dzień, dwa i zobaczyć, w razie czego będzie to aktualizowane. Polska północna i też centralna, kolor niebieski, spadki temperatur od minus 10, 15 do minus 10, natomiast na południu już powoli zacznie temperatura rosnąć. Także moi drodzy, uważajmy i więcej informacji znajdziecie oczywiście na naszym kanale Łowcy Burz Paweł i Marta. W kolejnych też wieczornych prognozach zapraszam serdecznie. Cześć! Podbij ten film, napisz komentarz, oceń go, zasubskrybuj kanał, tym również wspierasz rozwój kanału. Możesz wspierać nas również finansowo na Patronite, YouTube lub stawiając kawę na Buy Coffee. Zainstaluj aplikację Monitor Burz, aby być na bieżąco z sytuacją pogodową w Polsce i nie daj się pogodzie zaskoczyć.